Doping to bardzo specyficzny temat. Oficjalnie z tytułową tezą nie zgodzi się dziewięćdziesiąt dziewięć procent fitness influencerów i celebrytów. Witam wszystkich na kanale Profil Holistyczny, gdzie rozmawiam na tematy dotyczące zdrowia. Nazywam się Mikołaj Nowak, jestem lekarzem, a społeczność YouTube'a poznała mnie już dzięki kanałowi o tematyce fitness. Widzowie Profilu Holistycznego, którzy śledzą też mój drugi kanał, doskonale wiedzą, że tematowi dopingu poświęciłem bardzo dużo uwagi. W różnych materiałach poruszyłem chyba wszystkie możliwe skutki uboczne najbardziej popularnych w tym środowisku środków. W tym materiale będzie inaczej. W taki sam sposób, jak zrobiliśmy ostatnio z papierosami, dziś pod lupę bierzemy sterydy anaboliczne. Są to bardzo specyficzne substancje, które choć nie zmieniają stanu świadomości, jak na przykład alkohol, to również potrafią poprawiać nastrój. Nie są to też tak zwane psychotropy, ale i tak potrafią drastycznie zmieniać osobowość. I choć nie masz po nich kaca, to mogą przyczynić się do zgonu. Za ich posiadanie nie pójdziesz do więzienia, przynajmniej w Polsce, ale i tak potrafią uzależnić. Sterydy anaboliczne to też bardzo szeroki temat w kontekście tego, czym w ogóle są. Mam tu na myśli fakt, że choć wiele substancji jest do siebie mocno zbliżona, czy to w budowie chemicznej, czy efektach, to pomiędzy różnymi grupami jest tyle różnic, że samo hasło sterydy anaboliczne jest de facto tak samo ogólne jak hasło narkotyki. I tak jak w przypadku narkotyków, jak i sterydów, odnośnie wielu substancji toczą się prawdziwe debaty na temat tego, czy konkretne substancje można zaliczyć do grona narkotyków, tudzież sterydów. Bardzo częstą definicją sterydów anabolicznych jest to, że są one hormonami. Trochę konkretniej androgenami. Jest to grupa hormonów płciowych, które odgrywają kluczową rolę w rozwoju męskich cech płciowych, takich jak wzrost mięśni, zarost czy głębszy głos. Najczęściej rozmawia się o testosteronie, ale mamy też cały szereg nandrolonów czy pochodnych dihydrotestosteronu. Z tego względu wielu użytkowników uważa, że przykładowo hormon wzrostu nie jest sterydem, ani też niestety popularne wśród młodzieży sarmy. Sam najbardziej lubię to ogólne rozumienie pojęcia, czyli sterydy to wszystko, co czyni cię nienaturalem w oczach większości. Zwłaszcza osoby stosujące sarmy lubią nam mówić, że są naturalne, bo nie brały sterydów. Z tym w ogóle się nie zgadzam, bo choć mechanizm działania jest nieco inny, to choćby efekty ich stosowania czy też skutki uboczne są bardzo podobne. Rozdzielając hormony od sarmów, tworzy się niestety miejsce do umniejszania wagi i przyjmowania sarmów, co tylko zachęca osoby niedoświadczone, czy to życiowo, czy na siłowni. W języku angielskim często używa się sformułowania P E Ds, czyli Performance Enhancing Drugs, co oznacza substancje poprawiające wydolność.
A teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, dlaczego są one tak fantastyczne? Przede wszystkim są skuteczne. Wzrost siły czy masy mięśniowej zauważalny jest niemal momentalnie, zwłaszcza wzrost siły, ponieważ poziom testosteronu związany jest bezpośrednio z tym, jak efektywnie nasze ciało wykorzystuje układ nerwowy do stymulacji włókien w mięśniach. I jak wykazywano na mężczyznach w ogóle nie ćwiczących siłowo, to ci przyjmujący testosteron byli zawsze średnio silniejsi. Rośnie też masa mięśniowa, ponieważ sterydy stymulują syntezę białek. Ćwiczącym pozwala to na szybsze odbudowywanie tkanki po wysiłku. Choć nawet osoby niećwiczące zyskują na ilości beztłuszczowej masy ciała. Warto również wspomnieć o podkręceniu metabolizmu. Tkanka mięśniowa jest bardzo wymagająca metabolicznie. To znaczy, że do utrzymania swojego poziomu potrzebuje więcej energii z pożywienia. Dzięki temu spala się więcej kalorii i szybciej chudnie. Sterydy wpływają również na umysł, poprawiając ogólne samopoczucie. Wysoki poziom testosteronu wywołuje najczęściej silną poprawę nastroju i większą motywację do działania. Jego wyższy poziom jest często związany z uczuciem energii, zadowolenia i optymizmu. Osoby, które wcześniej borykały się z depresją lub stanami lękowymi, mogą zauważyć zmniejszenie się tych objawów podczas kuracji sterydowej. Antydepresyjne właściwości sterydów mają swoje źródło we wpływie androgenów na neuroprzekaźniki. Otóż choćby testosteron ma zdolność do wpływania na te konkretne receptory, które regulują nastrój, czyli między innymi na serotoninę i dopaminę. Z osoby lękliwej może stać się wręcz bardzo śmiały i odważny. I tak oto podnosi się poziom pewności siebie. Sterydy pozytywnie wpływają na postrzeganie własnych możliwości i umiejętności, co można zauważyć tak w życiu osobistym, jak też zawodowym. A korzystna praca neuroprzekaźników miesza się to z poczuciem dumy wywołanym atrakcyjniejszym wyglądem. Nie można pominąć też wzrostu libido. Wielu użytkowników opisuje to jako drugie dojrzewanie, gdyż ich popęd seksualny wraca do poziomu, który ostatnio odczuwali w latach nastoletnich. A bywa też, że bardziej. Anegdotycznie, zwłaszcza jeden z najsilniejszych sterydów, notabene będący lekiem dla bydła o nazwie trenbolon, potrafi popychać użytkowników w stronę dewiacji. Istnieją też świadectwa zmiany orientacji. Choć te ekstremalne przypadki mogą już działać jako antyreklama. Bo generalnie, choć dość solidnie rozciągnąłem część pozytywów, to w ogólnym rozrachunku jest ich znacznie mniej niż skutków negatywnych. Chciałbym natomiast zobrazować, szczególnie niewtajemniczonym widzom, dlaczego ludzie w ogóle sięgają po sterydy i to mimo wiedzy o ich szkodliwości. Jednym z najpoważniejszych problemów jest wpływ na serce, które również jest mięśniem.
Testosteron dociera do komórek serca i stymuluje wzrost tego organu. Groźny jest też wzrost masy ciała. Tak samo jak u osób z nadwagą, duża masa zwiększa obciążenie serca, przez to musi ono ciężej pracować. I choć mogłoby się wydawać, że większe serce to coś pozytywnego, to rzeczywistość jest diametralnie różna. Powiększenie serca, a zwłaszcza lewej komory, prowadzi do pogorszenia jego funkcji. Dodatkowa masa mięśniowa sprawia, że serce trudniej kurczy się i rozluźnia, co obniża efektywność pompowania krwi i zwiększa ryzyko niewydolności serca. Początkowo mężczyźni faktycznie czują się atrakcyjniejsi. Natomiast testosteron konwertuje do innych hormonów, co może sporo namieszać. Część testosteronu przekształca się w dihydrotestosteron, który przyspiesza proces zanikania mieszków włosowych. To właśnie dlatego tak wielu amatorów sterydów łysieje już w młodym wieku. Inną część testosteronu organizm przekształca w estrogeny, określane mianem hormonów kobiecych. I tak jak u kobiet mogą prowadzić do rozrostu tkanki piersiowej, znanej jako ginekomastia. Choć wielu stosuje leki zapobiegające tej konwersji, większość kulturystów musi w końcu zmierzyć się z tym problemem, a jedynym skutecznym sposobem jego rozwiązania jest operacja. Co ciekawe, jeżeli podniesiony zostaje też poziom prolaktyny, mężczyzna na sterydach może nawet wywołać w swoich piersiach laktację. Konwersja w estrogeny powinna zwrócić uwagę szczególnie młodszych widzów, ponieważ wzrost poziomu estrogenów wpływa na chrząstki nasadowe, które są kluczowe dla wzrostu kości. Estrogeny działają na receptory znajdujące się w chrząstkach nasadowych, przyspieszając ich dojrzewanie i mineralizację. To przedwczesne dojrzewanie prowadzi do wcześniejszego zamknięcia płytek wzrostowych, co skutkuje ograniczeniem możliwości dalszego wydłużania kości. Efekt ten może prowadzić do zmniejszenia potencjalnej wysokości ciała, ponieważ kości nie mają już możliwości dalszego wzrostu po ich wcześniejszym zamknięciu. Stosowanie testosteronu wpływa także na wielkość jąder, które odbierają sygnał o nadmiarze hormonu, co prowadzi do ich skurczenia się do około połowy normalnego rozmiaru. To z kolei powoduje zahamowanie naturalnej produkcji testosteronu w organizmie, co czasem wymaga wstrzykiwania tego hormonu do końca życia. Sterydy powodują również rozrost gruczołów łojowych, które nadprodukują sebum, substancję nawilżającą skórę. Jednak nadmiar sebum prowadzi do powstawania trądziku. Użytkownicy sterydów często próbują radzić sobie z tym problemem, stosując leki na trądzik, które jednak mogą wywoływać kolejne skutki uboczne. Nigdy nie wiesz, jak twój organizm zareaguje na dany hormon. A zamiast zwiększonej pewności siebie można dostać więcej stanów lękowych i paranoję.
Może do tego dojść agresja i zmiany nastroju. Niektóre środki, zwłaszcza z grupy nandrolonów, są szczególnie znane z tego, że obniżają nastrój. Negatywne myśli mogą nawet przyjąć formę myśli samobójczych. Pewność siebie łatwo przekształca się w roid rage, czyli w agresję sterydową. Dawno temu na kanale Stalowy Szok poświęciłem temu cały osobny materiał. To termin opisujący intensywne wybuchy złości i agresji, które mogą wystąpić u osób stosujących sterydy anaboliczne. Osoby doświadczające roid rage mogą reagować na drobne prowokacje w sposób ekstremalny i ciężki do przewidzenia. Inny efekt psychologiczny polega na tym, że stosowanie sterydów może prowadzić do obniżenia niektórych rodzajów inteligencji. Upośledzenie inteligencji emocjonalnej to w zasadzie pewnik. Natomiast przeprowadzono badania sprawdzające, czy mogą mieć one wpływ na I Q. Wiele osób nie zdaje sobie z tego sprawy, ale sterydy mogą potencjalnie wpłynąć nawet i na ten czynnik. Generalnie funkcje poznawcze mogą ucierpieć. Choć znów są środki, które skutecznie wywołują to zjawisko, inne mniej. Nie chcę być tu całkowicie zero-jedynkowy, ponieważ na pewno były jednostki, którym hormony w tej kwestii pomogły. Można przyjąć tu taką zasadę, że im mocniejszy jest steryd, tym będzie siać większe spustoszenie, czy na organy, czy na psychikę i mózg. Dla przykładu zacytuję badanie z dwa tysiące piętnastego roku, które przeprowadzono na ponad dwustu ciężarowcach. Potwierdziło ono tę obserwację. Użyto trójwymiarowych skanów M R I mózgów uczestników, z których połowa stosowała naturalne metody treningowe, a druga połowa korzystała ze wsparcia sterydów. Wyniki skanów ujawniły, że mózgi osób stosujących sterydy wykazywały większą różnicę wieku mózgu w porównaniu do ich rzeczywistego wieku. Mózgi tych osób wyglądały na znacznie starsze niż powinny, co sugeruje, że starzały się szybciej w wyniku stosowania sterydów. Mówi się, że sterydy blokują, czyli zaburzają wydzielanie własnych hormonów. To prawda. Mogą nawet trwale pozbawić płodności i na zawsze wyłączyć produkcję własnego testosteronu. Przedsmak tego stanu rzeczy mają mężczyźni w początkowej fazie tak zwanego odbloku, kiedy organizm zaczyna wracać do siebie. Brak androgenów potrafi wywoływać skrajne stany lękowe i depresję. Wielu użytkowników opisuje to jako najgorsze uczucie w życiu. Może to dotyczyć również mężczyzn, którzy wcześniej nie cierpieli na podobne zaburzenia nastroju. Blok jeszcze w trakcie kuracji powoduje też pomniejszenie jąder. Po jakimś czasie, kiedy przysadka nie pobudza jąder, dochodzi do atrofii. I choć są środki, by temu zapobiegać, to często nie udaje się wrócić do poprzednich rozmiarów.
I tutaj uwaga, wbrew mitom nie chodzi tu o członka, a wyłącznie o jądra. Choć przy deficycie testosteronu ciężko też o wysokiej jakości erekcję. Każdego roku słyszymy o przypadkach śmiertelnych. Szczególnie często przytrafia się to kulturystom, ale też influencerom fitness. Mogą one doprowadzić do chorób serca, ale też wątroby, nerek, jelit czy innych organów, a często wszystkich jednocześnie. Ale czy praca na zwiększonych obrotach nie jest niebezpieczna sama w sobie? Choć nie jest łatwo określić dokładnego wpływu sterydów na długość życia, to ich działanie z pewnością ma negatywne konsekwencje. Badanie z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku objęło ponad tysiąc osób stosujących sterydy przez jedenaście lat w wieku średnio dwudziestu siedmiu lat i porównało je z grupą sześćdziesięciu tysięcy osób w tym samym wieku, które nie używały sterydów. dwa i osiem dziesiątych procent użytkowników sterydów zmarło do momentu zakończenia obserwacji, podczas gdy w grupie nieużytkowników śmiertelność wynosiła tylko jeden procent. Abstrahując już od tego, że sterydy najczęściej nie są aż tak skuteczne, jakby chcieli tego użytkownicy. Stąd często tak drastycznie zwiększają ich dawki. Wydawać by się mogło, że osoba na dopingu przypomina modela fitness czy kulturystę. Tymczasem większości użytkowników ciężko byłoby w ogóle o to posądzić, a często i o ćwiczenie na siłowni w ogóle. To, jak wyglądamy, to czynnik przede wszystkim genetyczny. Odpowiedź na doping również. Niektórzy szczęśliwcy i bez ćwiczeń wyglądają fenomenalnie. Większość z nas jednak nie może na to liczyć. Sięgając po doping, mężczyźni łudzą się, że pokonają swoje geny. Tymczasem, jeśli już zaczynasz ze słabymi predyspozycjami, sterydy jedynie je poprawią. Większość z nich, nawet biorąc duże dawki, nigdy nie będzie wyglądać nawet w połowie tak dobrze, jakby tego chcieli. Pozostaje im zatem głównie lepsze samopoczucie. Także ogólny rachunek strat i korzyści wydaje się w tym przypadku dość prosty. To był Profil Holistyczny, a teraz do następnego.